9 sierpnia na terenie Grupy Azoty Polyolefins rozpoczęła się jedna z najtrudniejszych operacji logistycznych związana z realizacją projektu Polimery Police. Operacja polega na posadowieniu 60 silosów magazynowych na polipropylen. Każdy o pojemności 1000 m3 z możliwością magazynowania około 450 ton gotowego granulatu PP. Sumaryczna pojemność parku silosów na terenie infrastruktury logistycznej wynosi około 27 tysięcy ton.
Produkt, który będzie kierowany na silosy magazynowe. Jest to produkt, który został wytworzony na instalacji polipropylenu, na instalacji PP, gdzie po sekcji granulacji, również po sekcji blendowania jest kierowany transportem pneumatycznym już na silosy magazynowe, jeszcze z wcześniejszym aparatem, elutratorem, który służy do usunięcia pyłów, usunięcia jakichś drobinek, które mogły powstać na skutek właśnie transportu pneumatycznego granulatu.
Gotowy produkt z silosów magazynowych do finalnych odbiorców będzie ekspediowany na dwa sposoby. Pierwszy to załadunek w luzie, polegający na załadunku autosilosów z silosów magazynowych z wykorzystaniem mobilnych wag załadunkowych.
Drugi sposób jest to transport z wykorzystaniem samochodów ciężarowych z użyciem palet. Infrastruktura logistyczna będzie wyposażona w dwie linie pakujące, które będą wyposażone w maszyny pakujące, w system transportu worków, w paletyzer i foliomat. I w ten sposób będziemy otrzymywali gotową paletę z zapakowanym produktem. Każdy z worków będzie miał 25 kg granulatu polipropylenu, co daje łączną jakby masę produktu na palecie 1375 kg.
Przy operacji posadowienia 60 silosów wykorzystywane są dwa dźwigi. Dźwig główny, żuraw samojezdny o maksymalnym udźwigu 500 ton oraz żuraw pomocniczy pionizujący. Silosy mają prawie 30 metrów wysokości i ponad 7 metrów średnicy. Każdy waży około 14,5 tony. Operacja posadowienia silosów magazynowych jest w dużym stopniu zależna od warunków pogodowych. Przy optymalnych warunkach atmosferycznych udaje się postawić nawet 6 silosów dziennie. Do 18 sierpnia na budynku silosów posadowiono już 24 silosy magazynowe. Operacja ma potrwać od 2 do 4 tygodni. Emil Andrzejewski w Grupie Azoty Police pracuje od 2017 roku. Od 2018 roku pełni funkcję specjalisty do spraw przygotowania remontów w dziale technicznym Energetyka.
Moja praca związana jest głównie z obszarem Centrum Energetyki.
Cały mój dział zajmuje się jakby gospodarką remontową tego centrum. Gdzieś tam planujemy remonty, robimy zapotrzebowania na materiały potrzebne do wykonywania tych remontów. Organizujemy gdzieś cały ten proces z takiej strony technicznej, że tak powiem. Dysponujemy tutaj też dokumentacją techniczną, która w pełni pomaga prawidłowo wykonać dany remont.
Na co dzień 27-letni pracownik Grupy Azoty Police realizuje swoją pasję, którą od dziecka jest dla niego piłka nożna. W wieku 7 lat trafił do klubu Chemik Police, w którym z niewielkimi przerwami gra do dziś. W lipcu po roku gry w Hutniku Szczecin Emil Andrzejewski wrócił do Polic, by pod okiem trenera Mariusza Schmidta pomóc drużynie w walce na czwartoligowym froncie. Zawodnik gra na pozycji środkowego obrońcy.
Zespół Chemika dopiero co można powiedzieć spadł z trzeciej ligi, obecnie gramy w czwartej lidze. Na pewno cel nadrzędny to jest taki, żeby się w tej lidze utrzymać. Myślę, że jak najbardziej do zrealizowania. Z meczu na mecz będziemy stawiać sobie kolejne cele. Skupiamy się jakby na kolejnych meczach, aby zdobywać 3 punkty i tylko to się dla nas liczy. Przygotowujemy się cały tydzień pod kolejnego rywala i z każdym spotkaniem wychodzimy z nastawieniem, żeby ten mecz wygrać i zdobyć 3 punkty.
Partnerem głównym klubu piłkarskiego Chemik Police jest Grupa Azoty Police, która wspiera działalność klubu.
3, 2, 1, poszli!
15 sierpnia na terenie całego kraju, także w Szczecinie, zorganizowano bieg Tropem Wilczym. Impreza, której organizatorem lokalnym była Fundacja Polskich Wartości, odbyła się pod hasłem Bieg Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Partnerem wydarzenia była Grupa Azoty Police. Dokładnie w południe odbył się bieg główny na odcinku 1963 metrów. Długość trasy nie była przypadkowa. Wskazuje rok śmierci ostatniego żołnierza wyklętego Józefa Franczaka, pseudonim Lalka. Zwycięzcą biegu głównego został Kacper Chruściński, reprezentujący 12. Brygadę Zmechanizowaną w Szczecinie.
Wygrałem, bieg był przyjemny. Miałem na końcówce problemy, bo straciłem pozycję, ale na podbiegu sobie łatwo poradziłem. Także fajnie, jestem zadowolony, że w ten sposób mogę uczcić to i również święto Wojska Polskiego, tym bardziej, że jestem żołnierzem.
O godzinie 13 odbył się bieg na dystansie 5 km. Uczestnicy mieli do pokonania dwa okrążenia na wyznaczonej trasie w Parku Kasprowicza. Bieg co roku odbywał się 1 marca. Ze względu na obostrzenia związane z pandemią termin kilkakrotnie ulegał zmianie. W końcu bieg udało się zorganizować 15 sierpnia. Tego dnia w całym kraju obchodzono święto Wojska Polskiego.
A mamy sytuację pandemii i nikt nie jest tak naprawdę w stanie stwierdzić, czy jakikolwiek bieg, który organizuje się za 3-4 miesiące, jest w stanie się w ogóle odbyć. Dlatego tym bardziej dziękujemy właśnie Grupie Azoty za to, że mamy tą możliwość zorganizowania tego biegu i myślę, że jest to fajny przykład, że Grupa Azoty sponsoruje taką imprezę, gdzie bierze udział cała masa dzieci, które są zachwycone tym, każde dziecko z dzieci dostało słodycze, gadżety z Grupy Azoty i oczywiście medal pamiątkowy, który jest przepięknym medalem, który pokazuje walkę żołnierzy niezłomnych.
Celem imprezy było oddanie hołdu żołnierzom polskiego podziemia antykomunistycznego działającego w latach 1944-1963 w obrębie przedwojennych granic RP oraz promocja aktywności fizycznej. Już w najbliższy weekend w Policach odbędzie się festiwal biegowy Dziki Weekend Grupa Azoty. Trzydniowe zmagania rozpoczną się w piątek 20 sierpnia i potrwają do niedzieli.
11. Dziki Weekend Grupa Azoty. Ruszamy 20 sierpnia. Rozpoczynamy od nocnego biegu szlakiem Dzika. Drugi dzień mamy dyszkę. Ruszamy na 10 km biegu szlakiem Dzika. No i finał niedzielny 7,5 km ekstremalny dzikobieg. Razem między innymi Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych, no i Mistrzostwa Polski Grupy Azoty.
Także w sobotę 21 sierpnia w ramach Dzikiego Weekendu po raz pierwszy odbędzie się bieg dla dzieci z niepełnosprawnościami pod hasłem Mocna Piątka dla Mistrza. Podczas imprezy będzie prowadzona zbiórka pieniędzy na rehabilitację Nikoli Krupińskiej z Polic.
Zapraszamy do kibicowania. Oczywiście tutaj będzie się działo integracja, będzie nocna, będzie ognisko dla uczestników i tak dalej. Też mamy atrakcje dzięki wsparciu wielu firm. Mamy na pewno wycieczkę autokarową, mamy kajakową wycieczkę, już bardzo dużo chętnych. Także dzieje się, zapraszamy też tutaj na polanę. Bawmy się i pamiętajmy, jak już w tym roku nie udało się zapisać, jesteśmy za rok, także bawimy się razem.
Organizatorem imprezy jest Stowarzyszenie Klub Biegowy Dzik. Sponsorem tytularnym Grupa Azoty Police. Wśród zawodników nie zabraknie reprezentantów polickiej spółki.